Wróciłem się jeszcze na kartony, ale powiem szczerze, już wszystko poprzebierane. To, co pokazałem rano, to chyba było najciekawsze. Jeszcze tylko tutaj taki wazon widzę ze szkła prasowanego. Ale nie jest to kryształ. W jakiej cenie jest ten? 20 zł. Dwie dyszki. Fajny, ale brudny cały. 20 zł. A, tu jest wyszczerbiony. Wyszczerbiony jest. No, jest tego tutaj dużo. Poniszczone są garnki, patelnie. O, proszę bardzo. Patelnie sprzedaję, patelnie sprzedaję. <laughs> Kto pamięta? Kto pamięta w ogóle takich ludzi, którzy jeździli i sprzedawali garnki i patelnie? Pamiętacie w ogóle takie historie? Ja nie pamiętam, ale znam oczywiście takie historie, bo kiedyś tak było. Jeździli kiedyś po wsiach, po miastach i krzyczeli: garnki sprzedaję, garnki sprzedaję. Tu akurat mamy patelnię. I kto to był? Szmaciorze. Szmaciorze przyjechali, garnki sprzedają. Oczywiście mieli garnki, w zamian zbierali tkaniny. Ciuchy, krótko mówiąc. Tkaniny, ale oczywiście tkaniny bawełniane, lniane, bo one służyły oczywiście do produkcji papieru. Więc tak jeździli po wioskach i krzyczeli. Nie wiem, jak się w danych regionach, znaczy wiem na przykład, że Haderlok to na Śląsku był. O, Haderlok. Smotek był w łódzkim województwie. Gdzieś na Pomorzu to jest chyba, na Pomorzu był chyba Lumpenman. Tak, to był Lumpenman. No i oczywiście szmaciarz, smotek. Jak jeszcze kojarzycie jakieś nazwy albo gdzieś u was, bo w każdym regionie to inaczej się nazywali. Piszcie, jak się u was nazywali ludzie, którzy się tym właśnie zajmowali, sprzedażą garnków w zamian za... Znaczy w zasadzie to była wymiana bardziej, ale też można było oczywiście kupić garnki. O, to jakie ładne talerzyki.
Ile to?
Ale to są jakieś współczesne. A, ładne. Kubeczki jeszcze. Proszę. No poprzebierane już. Tutaj nie da się ukryć, że już wszystko dzisiaj jest poprzebierane. To, co było ciekawsze, to wam pokazałem. Lecę dalej.